Dobry wieczór, dobry wieczór. Witam Państwa bardzo serdecznie w Energetyce na czternastego lipca, na piątek dobrego początek. Ale czy to będzie piątek dobrego początek, tego nie wiem, bo tak naprawdę czternastego nie zależy to od planet, bo tak naprawdę nie mamy żadnych poważnych aspektów na niebie, a zależy od nas. Już to kiedyś Państwu tłumaczyłam, że jeżeli nie ma aspektów planet, takich, no bym powiedziała, szybkich, to z jednej strony mówi się pusty bieg księżyca i że jest to negatywnie, natomiast ja poprzez lata badania bym powiedziała, to jest neutralnie, czyli od nas samych, od naszego nastawienia do życia, do różnego rodzaju spraw zależy, jaki będzie dzień. Czyli nic nie jest w stanie nam prze-, przeszkodzić, pomagać też planety nam nie pomagają, ale my sami sobie, chociażby poprzez pozytywne myślenie, do korzystną wizualizacją, możemy pozytywnego rytmu nadać temu dniu. Ja piątki bardzo, bardzo lubię. Ten piątek mam nadzieję, że spędzę dobrze, szczególnie wieczór, ale zobaczymy, jak wyjdzie, bo z tymi planami to różnie jest. Natomiast, tak jak mówię, może być całkiem dobry dzień. I skupimy się na numerologii albo jeszcze przez chwilę na astrologii. To, co Wam przypomnę, wczoraj, czyli w czwartek, księżyc przeszedł do znaku Bliźniąt i czternastego lipca w dalszym ciągu jest w znaku Bliźniąt. Czyli co nam daje? Daje nam to otwarcie na ludzi, chęć przebywania z ludźmi, chęć słuchania innych opowieści, chęć wszelkiego rodzaju rozmowy i bycia w wielu miejscach naraz. Numerologia to jeszcze pogłębia, bo mamy piątkę z dnia i dwie siódemki z miesiąca i z roku i całość nam daje jedynkę. I gdyby nie księżyc ubywający, to ja bym powiedziała bardzo dobry czas do zaczynania, ale to też może być do zaczynania tego, z czym mamy zrobić porządek. Tak, porządek należy robić do siedemnastego, siedemnastego lipca, bo wtedy będzie nów księżyca. I dobrze jest, żeby w nowy cykl lunarny nie wejść z brudami, tak? Piątka z dnia da nam bardzo taki świetlisty umysł, spowoduje, że będziemy się wysławiać pięknie, wspaniale. Jeżeli byśmy mieli z kimś porozmawiać, coś napisać albo ruszyć w jakiś kierunek świata czy Polski, to też wszystkie wibracje temu sprzyjają. Kochani, i dzisiaj The Dark Martian Tarot Nim też stawiałam karty na czwartek, nie były przychylne dla wszystkich, ale damy szansę. Ja bardzo lubię tą talię. The Dark Mansion Tarot i piątek czternastego lipca. Co nas czeka? Na co powinniśmy zwrócić uwagę? I kochani, zaczynamy od Skorpiona. Piątek i co u Skorpiona? U Skorpiona piękna karta. Zobaczcie, jacy zadowoleni. Dziesiątka denarów. To jest karta poczucia bezpieczeństwa, czyli bez względu na to, co się będzie działo i jakie emocje będą Wam towarzyszyły, to i tak jest to poczucie bezpieczeństwa, taka poczucie przynależności. Bardzo dobry, dobra karta do relacji rodzinnych, jak również przyjacielskich, wspierania siebie nawzajem. Również gdybyście chciały zrobić coś w domu, przy domu, to też dobra karta. Co dla strzelca? Dla strzelca karta Rydwan. Pierwsza aktywna karta w tarocie, mówiąca: bierzcie sprawę w swoje ręce, przyspieszcie i idźcie w stronę swojego sukcesu. Bądźcie aktywne na każdej płaszczyźnie, zawodowej, uczuciowej, a nawet zdrowotnej. Ruch jest wskazany, jak również podróżowanie i bycie na bieżąco ze wszystkimi informacjami. Co dla koziorożca na piątek? Dla koziorożca dziewiątka buław, czyli koziorożce będą szły do przodu, aczkolwiek może im iść to wszystko trudno, może być trudno im się zabrać do działania, nawet do takich codziennych obowiązków. Przy tej karcie zwróciłabym uwagę na zdrowie, czy krew prawidłowo w waszym ciele funkcjonuje, czy jest doenergetyzowana, czy nie ma jakichś niedoborów, czy być może trzeba by było wzmocnić w jakiś sposób, czy poprzez wysiłek fizyczny taki prowadzony, czy poprzez suplementy wzmocnić wasz organizm. Co dla wodnika na piątek? Dla wodnika na piątek ósemka pucharów. To jest karta małego eremitę, czyli jest to karta mądrości, czyli wy wodniki będziecie mądre w piątek, miały dużo przemyśleń, ale ja nie wiem, czy trzeba będzie się nimi dzielić z innymi. Ta karta sprzyja bardziej robienia porządku w swoim wnętrzu i zachowywania i myśli i działań raczej dla siebie. Gdybyście się chciały rozwinąć duchowo, czegoś nauczyć albo głębiej wejść w religię, to też jest to dobra karta. Co dla ryb na piątek? Karta wieża. I coś w twoim życiu, drogie ryby, może runąć. I teraz my jesteśmy przyzwyczajeni, że zazwyczaj boimy się, że runie to, co dobre, tak? A tutaj może runąć też to, co złe. Może jakieś ograniczenia, może jakiś problem, Może coś Wam z głowy, z myśli spadnie, tak? Ale uważajcie też na różnego rodzaju um, zmiany, nieprzewidziane zmiany i też zadbajcie o swoją postawę ciała, o kręgosłup, uważajcie na różnego rodzaju urazy, potknięcia. I też czy nic w domu się na przykład nie psuje. Co dla barana? Dla barana, kochani, karta trójka buław. Bardzo lubię trójkę buław. Karta nowych możliwości, nowych horyzontów. Czyli bądźcie barany otwarte na nowe, na to, co jest drogi. Jeżeli macie jakiś problem, to ja zawsze mówię przy każdej trójce, czyli na przykład nie wiecie, w którą stronę iść, tak? To przy tej karcie warto, kochani, pomyśleć o jeszcze jakimś trzecim rozwiązaniu. Może poczekać, może nie podejmować decyzji, może zasięgnąć też rady osoby trzeciej, żeby była dla Was dobrym drogowskazem. Idziemy dalej. Co dla byka? Dla byka, kochani, dziewiątka mieczy, karta lęku albo niewyspania. I na jedno, i na drugie uważać. Tutaj widzimy, że strach ma wielkie oczy i może niepotrzebnie się denerwujecie. Nauczcie się, a przynajmniej postarajcie zarządzać swoimi emocjami i miejcie taką świadomość, czy się denerwujecie, czy nie denerwujecie, czy głęboko w lęk wchodzicie, czy nie wchodzicie, to nie zmienia waszej sytuacji. Czyli zaakceptować lęk i rozpuścić i dać w swoim ciele i duszy miejsce na pozytywniejsze energie. Co u bliźniąt? Co u bliźniąt w piątek? Królowa buław, czyli urok osobisty, emanowanie wspaniałą energią seksualną, wywieranie wpływu na innych poprzez atrybuty ciała i chęć rządzicielstwa. Dużo rzeczy może Wam się udać i też sprawy związane z kobietą, kobietami mogą być ważne. Co dla raka? Dla raka, kochani, karta mag. Ja tu jestem, ja wiem najlepiej, ja działam, jestem uparty i wiem, w którą stronę iść. Jeżeli czegoś nie, nie umiem, nauczę się po drodze. Niech nikt się nie wtrąca w moje życie. Taką energię mogą mieć w piątek raki i myślę, że w niektórych aspektach, a może w większości, będą miały rację. Ważne, żeby iść do przodu, żeby nikt Was nie zatrzymał swoimi słowami albo działaniami. Co dla lwa?
Dla lwa jest paź pucharów. Paź pucharów jest delikatną kartą, więc myślę, że miły dzień. Myślę, że przy paziu to raczej nie wiadomo, co się nie wydarzy, ale może być całkiem miło spędzony w dobrym towarzystwie. A lwy, które mają dzieci albo zwierzęta, to karta, karta mówi, pobądźcie z nimi trochę dłużej. Karta dla panny na piątek, dziewiątka pucharów. Karta zadowolenia, spełnienia, dogadzania sobie i dogadzania innym. Więc jeżeli, drogie panny, nie przez cały dzień będziecie mogły sobie dogodzić, to przynajmniej na wieczór. I też bym powiedziała, dobrze by było spędzić ten czas niesamotnie, ale jako dziewiątka pucharów, to raczej to wy, największym takim szczęściem dla was będzie to, żeby sprawiać radość innym. No i tutaj przy tej karcie, to jest taka karta trochę z wyższej półki, warto sobie na coś niezwykłego, luksusowego e, pozwolić. I ostatni znak na jutro, kart dla wagi, waga, król pucharów, król pucharów tajemniczy, więc wagi będą tajemnicze, mistyczne e, i będą oczami przewracały, rzęsami trzepotały i duży wpływ na innych wywierały. Dobra karta do wszelkiego rodzaju romantycznych spotkań, miłosnych niedomówień, czarowania, eksperymentowania, ale ważne, żeby się z niczym nie śpieszyć. No i karta męska, więc sprawy związane z mężczyzną, mężczyznami mogą być ważne. Kochani, bardzo, bardzo dziękuję za energetykę na piątek. Życzę Wam wspaniałego piątku, dobrego weekendu, początku i do zobaczenia, do usłyszenia. Będę wdzięczna za komentarze i polubienia filmiku. Pa!